Wszyscy byli źli na Anne Julię A nie mieli racji? Zabrała cię bez uprzedzenia. Powiedziała mi, że uprzedziła kandelarię, ale Kandelaria temu zaprzeczyła. Wszyscy się martwili. Ciocia Rosio, państwo Belardowie, babcia Onelia. Nikt nie wiedział, gdzie jesteś. Szukali mnie po całym domu. Nawet Mariciu i choć nie widzi. Wyobraź sobie, co przeżyli. Na przyszłość nigdzie nie chodź bez pozwolenia. Obiecuję. Ale Ana Julia kupiła mi piękny strój księżniczki. Kiedyś ci go pokażę. Chyba przejrzałam te pannicę. Chce być moją przyjaciółką. Jest dla mnie bardzo miła. A babcia Onelia przyłożyła jej torebką. To nieładnie. Doro, zabierz to i wyrzuć do śmieci. To prezent od tego człowieka. Skąd wiesz? Podpisał się? Nie. Ale niby od kogo innego? Wyrzuć to Doro. Nie mogę jej zatrzymać? Jest taka piękna. Szkoda. Nie chcę jej wyrzucać. Zrozum. Rozumiem, że nie jesteś posłuszna. Nie chcę, by cokolwiek przypominało mi o San Romanie. A mój synek? Czy nie przypomina ci o nim? Juanito to co innego. Mówię o prezentach od człowieka, który wyrządził ci krzywdę. Zapomnij o nim. Nie mogę. Musisz. Dlatego nie powinnaś przyjmować tych podarunków. Będziemy się ich pozbywać. Wykonaj polecenie Doro. Nie możesz tego zatrzymać. Wyrzuć do śmieci. Daj, Mariciuj. Dlaczego mam wyrzucać prezent? Pozwól, że wszystko ci wytłumaczę. Niczego mi nie tłumacz. Wyrzuć to. Wuju, pozwól mi wyjaśnić. Ta karuzela jest ode mnie. Od ciebie? Ale widziałem, jaka była smutna z powodu szkatułki. Kupiłem jej więc ten drobiazg, żeby miała pamiątkę po kuzynie. Aby nie czuła się skrępowana, wolałem nie wręczać go osobiście. Nie kłamiesz? Nie, mówię prawdę. Lubię cię. Ale jeśli odkryję, że skłamałeś, nie mam powodu. Dobrze. Jadę do pracy. Bardzo Ci dziękuję, kuzynie. A może naprawdę to Ty przysłałeś mi prezent? Nie, ale chciałam Ci pomóc. Od czego jest rodzina? Zresztą naprawdę byłaś smutna. Bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę. Teraz lubię Cię jeszcze bardziej. Ale co będzie, jak tata się dowie? Nie martw się. Choć lepiej by się nie dowiedział, bo wyrzuci mnie z domu. Boże, uchowaj. Jest piękna. Fajna, prawda? Dotknij konika. To konik? Zawsze możesz na mnie liczyć. Jestem dla Cieszę się, a I ty, ty nie na mnie. Naprawdę? Daję słowo. Dzięki. To dla mnie cholernie ważne. Nie kpi sobie. Okazałeś się fajnym kuzynem. A może jednak jest napisane, od kogo ten prezent? Twój tata powiedział, że nie, ale zobaczmy. Nie, nie ma nazwiska. Nie wiadomo, kto go wysłał. Myślisz, że to Juan Miguel? Nie wiem. Ale to piękny drobiazg. I ten, kto ci go posłał, na pewno bardzo cię kocha. Kocham cię, wciąż cię kocham, tak, doktorze Duran, zaraz przyjdę, kochanie, idę do szpitala. Zdejmiemy opatrunki pacjentowi, z którego operowaliśmy. Jeśli odzyska wzrok, to znaczy, że wkrótce znów się spotkamy. Zdejmę opatrunek, żeby ocenić wynik operacji. Tak, doktorze. Może niech się uda. Daj mi nadzieję na uratowanie Marichui. Obym pomógł jej odzyskać wzrok, żeby mogła mnie kiedyś zobaczyć. Mąż prosił, bym z wami porozmawiała. To się musi skończyć. Chciałabym wyjaśnić. Candelario, zasłużyłaś sobie na nasz szacunek, opiekując się Mariciuj. A ty, A ty jesteś jej przyjaciółką. I, i eso... Dlatego proszę, żebyście przestały walczyć ze sobą. Rozumiem, ale ta paniusia, proszę tylko, żebyście unikały kłótni, by nie stresować Mariciuj, która darzy Was uczuciem. Przecież dobrze jej życzycie, prawda? To, to dla mnie niezręczna nie sytuacja, wszystko. ale rozumiem, że w podeszłym wieku można o czymś zapomnieć. Nie kłam. Nic mi nie mówiłaś. Przestańcie się kłócić, bo to źle wpływa na Marićuj. Ma pani rację.

Proszę otworzyć oczy. Widzi pan coś?